Czy teoria upadku altcoinów się realizuje? Czy właśnie zaliczyliśmy dołek w parze Ethereum do Bitcoina? Oraz jaki jest najłatwiejszy sposób na pasywne zarabianie na kryptowalutach? Są to tylko niektóre z pytań, jakie zadaliście w najnowszym Q&A, więc jeżeli rozumiesz, że nie są to porady inwestycyjne, łapa w górę i lecimy z tematem. Co sądzisz o teorii upadku altcoinów? Uważam, że jest to teoria słuszna w 95%. Dlatego, że uważam, że za kolejne 5 do 10 lat 95% altcoinów nie będzie miało już żadnego dla rynku znaczenia. Może nie upadną, jednak będą tylko symbolem na CoinGecko i na CoinMarketCap. Jednak absolutnie nie uważam, że altcoiny się skończyły. Technologia, jaka stoi za altcoinami, jest wciąż testowana przez niektóre duże firmy, jest implementowana, jednak wciąż jesteśmy po prostu wcześnie. Nie rozumiem, dlaczego ludzie jakby nie chcą przyjąć do wiadomości, że technologia potrzebuje czasu na to, aby wejść w życie. Tak jakby nie pamiętali, że kiedyś grali w wężyka na Nokii 3310, a teraz prowadzą międzynarodowe rozmowy na żywo na swoim iPhone'ie. No, trochę lat musiało minąć, zanim mieliśmy ten przeskok technologiczny. Mam nadzieję, że się zgodzisz. Z blockchainem nie jest inaczej. Próby, błędy, jednak wiele altcoinów przetrwa i będzie miało się bardzo dobrze. I tutaj myślę, zaczynając od Ethera, który ma bardzo duże szanse, żeby jednak za 10 lat na rynku wciąż być. Czasami jest tak, że nowe osoby zwłaszcza oceniają rynek altcoinów przez pryzmat chociażby memecoinów, które no, przy każdych ostatnich wzrostach one pierwsze się gdzieś tam one pierwsze się po prostu pojawiają, a to dlatego, że no, one nie muszą udowadniać rozwiązania jakiegoś ważnego problemu na świecie. Jest to po prostu swojego rodzaju część kultury na rynku kryptowalut, która z nami zostanie i to jest jak najbardziej ok. Warto to zrozumieć i zaakceptować. Projekty, które faktycznie rozwiązują konkretne problemy, muszą dostarczyć technologię. Wiedzcie, no, że cały czas po prostu ze sobą walczą. Jednak ten postęp, ta adopcja trwa i moim prywatnym zdaniem altcoiny, albo inaczej technologia, która stoi za altcoinami, będzie w naszym życiu coraz częściej wykorzystywana. Na to jednak potrzeba jeszcze paru lat. Nie wiem też, czy zauważyliście, że teoria upadku czegokolwiek wraca jak bumerang w momencie trendu spadkowego. Ludzie zapominają, że mamy cykle koniunkturalne. Na Bitcoinie teoria upadku Bitcoina wraca w każdej jednej bessie i to właściwie wszystkie media o tym trąbią. I teraz raczej pytanie, czy nie uznać tego za swojego rodzaju sygnał, kiedy pojawia się coraz więcej takich opinii, czy nie uznać tego za sygnał dołka na altcoinach? Moim zdaniem rzecz warta przedyskutowania i przemyślenia, zwłaszcza jeżeli spojrzymy od środka na Altcoiny. Jak się miewa liczba użytkowników, która realnie z altcoinów, z tych blockchainów korzysta? Jak wygląda ilość transakcji, jak wyglądają wolumeny, jak wygląda DeFi i układa nam się całkiem ciekawy obraz. I nie wszystkie altcoiny te dane mają dobre, to jednak spora część z nich cały czas jest w trendzie wzrostowym, pomimo tego, że na wykresie tego jeszcze nie widać. Ethereum do Bitcoina, dołek za nami. Zanim przejdziemy do takiej mikroanalizy, warto znów to podkreślić, że jeżeli mówimy o tym, co się wydarzy na wykresach, to mówimy o prawdopodobieństwie, a nie o pewności, dlatego że nikt absolutnie nie wie, że jakaś para, jakaś kryptowaluta zrobi konkretny wynik. I kiedy słyszymy w internecie hasło „a nie mówiłem”, to najprawdopodobniej myślę, że tutaj należy uważać. Jednak nie o tym. Dobra, jeżeli mówimy o parze ETH do BTC, możemy zwrócić uwagę na dwie rzeczy, na cykliczność oraz na obecną sytuację na wykresie. I tak na interwale tygodniowym wiedzcie, że jesteśmy cały czas w trendzie spadkowym i co prawda odbijamy się od poziomu 0,04, jeżeli chodzi o ETH, natomiast tak długo jak nie wrócimy na poziom powyżej 0,045, cały czas trend wzrostowy obowiązuje na interwale tygodniowym i tutaj nie ma żadnego wyraźnego sygnału, że ta korekta względem Bitcoina się kończy. Sprawa numer dwa, jeżeli chodzi o interwał dobowy tym razem w krótkim terminie, to widzimy, że dwukrotnie odbiliśmy się wcześniej od poziomu 0,04 i teraz po raz trzeci mieliśmy test, mieliśmy fake out i idziemy w górę, co jest potencjalnie bardzo dobrym sygnałem dla tej konkretnej pary. To jednak jeżeli spojrzymy na cykliczność i na to, co działo się w przeszłości, w poprzednich cyklach i nałożymy te cykle na siebie, to przede wszystkim znów zauważymy, że poziom 0,04 był raz, dwa, trzy, czterokrotnie bardzo silnym oporem dla tej konkretnej pary. I teraz po raz pierwszy uderzamy w ten poziom jako wsparcie, więc jest to wsparcie na pewno bardzo, bardzo mocne. To jednak patrząc na poprzedni cykl, dołek mieliśmy w końcówce roku 2019, na początku roku 2020 i analogicznie dzisiaj rok 2024, biorąc pod uwagę czteroletnie cykle, można powiedzieć, że dziś ten dołek laguje względem dołka z poprzedniego cyklu o około pół roku, co także nam sugeruje, że jesteśmy bliżej tej korekty niż dalej. To jednak moim zdaniem, jeżeli będziemy chcieli powiedzieć o dużym prawdopodobieństwie odwrócenia się w kierunku trendu, dopiero przebicie poziomu 0,045 na wykresie ETH do BTC będzie tym sygnałem na interwale tygodniowym, ponieważ zmieni się struktura rynku i zaczniemy w ten sposób tworzyć znów ponownie coraz wyższe dołki, coraz wyższe górki, czyli trend wzrostowy. Na tę chwilę cały czas trend spadkowy trwa. I owszem, jest bardzo mocny sygnał, zarówno na interwale dobowym, jak i tygodniowym. Mamy też bardzo dobre, wieloletnie wsparcie, które jest wybraniane teraz przez Ethera, więc można powiedzieć, że zapowiada się to dobrze. To jednak na potwierdzenia przyjdzie nam jeszcze co nieco poczekać. I tym samym, jak widzisz, no taka analiza nie służy temu, aby trafić w dołek i absolutnie, żeby kupić tak, aby nie doświadczyć nawet najmniejszego minusa, ponieważ bardzo często, kiedy jest pytanie o tę konkretną parę, zazwyczaj osoby pytają o to, czy przejść z Bitcoina w Ethera. Więc poziom, który dzisiaj jest, jest naprawdę poziomem, który może potencjalnie stać się dnem. Poziom 0,04. To jednak ja osobiście bym tutaj nie zagrywał, oczywiście w zależności jaki masz stosunek do ryzyka, dopóki nie przebilibyśmy poziomu 0,045. W ten sposób spada ryzyko, spada też potencjalna nagroda, jednak na tym właśnie polega handlowanie, zwłaszcza aktywne handlowanie. Ja się tym dla siebie nie zajmuję, kiedyś się tym zajmowałem, jednak to się wiąże ze zbyt dużymi emocjami. Kupienie, hodlowanie, trzymanie na długi termin okazuje się strategią bardzo lukratywną, więc ja dla siebie akurat tego typu zagrywki odpuszczam. Najłatwiejszy sposób na zarabianie pasywne w krypto. Do trudności zarabiania dorzuciłbym jeszcze ryzyko, tak aby ze sobą to odpowiednio zestawić, ponieważ zdecydowanie najłatwiejszym sposobem na zarabianie pasywne w krypto jest korzystanie z giełd scentralizowanych. To jednak wiąże się oczywiście z ryzykami, jakie wiążą się z trzymaniem środków na giełdach, ponieważ jeżeli giełdy nie są w żaden sposób zabezpieczone, tak samo jak chociażby są zabezpieczone banki, to oznacza, że Twój depozyt nie jest zabezpieczony. Jeżeli giełda upadnie, zostanie zhakowana, Ty tracisz swoje środki. To jednak z punktu widzenia trudności jest to absolutnie najłatwiejsze. Mamy tam staking, dodawanie płynności, lending na niektórych platformach. Są to rzeczy zautomatyzowane i całkowicie nie wymagają żadnej pracy od Ciebie. Raz klikasz i później ta kasa wpada na bieżąco. I też myślę, że pasywnym zarabianiem na giełdach jeszcze dodatkowo będą launchpoole, launchpady, ponieważ tam, jeżeli jest jakaś akcja, znów wrzucamy nasze środki 5-7 dni i tyle. I przez te 5-7 dni ta kasa po prostu nam się nalicza. Zarabiamy w tym momencie. Jednak później no, trzeba czekać na kolejną akcję, więc no, nie jest to aż takie pasywne jak chociażby giełdowy staking. Jednak mam nadzieję, że zdajesz sobie sprawę, jakie wiąże się z tym ryzyko. Idąc dalej, wchodzimy już w DeFi. I tutaj myślę, że takim mniej trudnym rozwiązaniem będzie po prostu staking kryptowalut. Jeżeli znajdziesz kryptowaluty, które są oparte o Proof of Stake, możesz jak najbardziej na tym zarabiać. To znów jest jednak ryzyko, ponieważ kiedy stake'ujesz jakieś kryptowaluty, To masz ryzyko nie tylko technologiczne, ale też masz tutaj ryzyko zmienności kursu danej kryptowaluty, więc kupujesz jakąś kryptowalutę za 10 tysięcy złotych powiedzmy, ale cena tej kryptowaluty się waha i może się okazać, że za 3 dni będzie to 50% tej wartości i to, co zarobisz, nie zrekompensuje tobie spadku kursu. To samo zresztą ryzyko jest także, kiedy stake'ujemy na giełdach, więc myślę, że tutaj raczej warto do tego podejść w ten sposób, że albo robimy taki staking, jeżeli stricte chcemy kupić i pasywnie zarabiać, no to musielibyśmy się wstrzelić w hossę, albo ewentualnie wybrać projekty, które już ewentualnie mamy w portfelu i na nich, skoro tak czy siak gdzieś leżą odłogiem, to być może fajnie, żeby na stakingu zarabiały. Tak długo oczywiście, jak wiesz, jak to dokładnie zrobić, tak po prostu, abyś po drodze czegoś, no mówiąc delikatnie, nie spieprzył i nie stracił swoich kryptowalut. Idąc dalej, myślę, opcja trudności największa, ryzyko też największe, ale z drugiej strony największa nagroda. Dodawanie płynności, farming na różnych platformach w zdecentralizowanych finansach przyniosło Tobie największe zwroty z inwestycji. Jeżeli znów ryzyko zmiany kursowej, ryzyko technologiczne bierzesz na klatę. I w tej ostatniej opcji prawda jest taka, że tam ta zmienność kursowa jest naprawdę gigantyczna, zwłaszcza jeżeli wchodzimy w farmienie, dodawanie płynności na nowych, egzotycznych tokenach. Wtedy ten zwrot z inwestycji czasami jest nawet kilka tysięcy, nawet kilkanaście tysięcy procent w skali roku. Zdarzały się takie rzeczy, z takich korzystałem, to jednak wiedz, że no, tego typu zwroty nie trwają długo i tutaj trzeba naprawdę wstrzelić się w timing, żeby odpowiednio szybko wyjść. Więc bardzo duże ryzyko, jednak znów względnie pasywne. Natomiast jeżeli myślisz o tym, żeby bezpiecznie zarabiać pasywnie na rynku kryptowalut, jest to sprawa bardzo, bardzo ciężka. I owszem, jeżeli masz krypto na długi termin, wrzucisz sobie je na staking, no to wtedy musisz po prostu kontrolować, czy nic w tym ekosystemie się nie zmienia, tak żeby ewentualnie przerzucić środki, jeżeli jakieś zmiany zajdą konkretnie, powiedzmy w smart kontraktach. Poza tym, no po prostu trzeba uważać. Jeżeli dostrzegasz jakąkolwiek wartość dla siebie w tego typu materiałach, daj znać poprzez zostawienie kciuka w górę. Natomiast jeżeli chcesz być na bieżąco z rynkiem krypto, subskrybuj, a jeżeli chcesz zadać pytanie, zostaw je poniżej w komentarzach. Lecimy dalej. Czy obawiasz się, że MiCA ograniczy wymianę krypto do fiat i zabije detalistów? Myślę, że nie. Już teraz samo zaakceptowanie USDC, czyli drugiego największego stablecoina na świecie, pokazuje nam, że jednak jest to kierunek pro-kryptowalutowy. Czekamy jednak oczywiście w eurostrefie, czekamy na większą ilość stablecoinów opartych o euro. Teraz płynność jest zbyt mała, tych stablecoinów jest zbyt mało, jednak widzimy, że nawet banki zaczynają się tym interesować, więc myślę, że jesteśmy bliżej niż dalej.
Więc tutaj absolutnie nie zostaną zabici detaliści. Moim zdaniem rynek krypto w Europie będzie miał się bardzo dobrze, aczkolwiek ten rynek będzie coraz bardziej kontrolowany. Niestety. Czy normalne jest to, że nie ruszają mnie zbytnio spadki oraz wzrosty na rynku, tak jak innych ludzi? Nie wiem, jak długo na rynku jesteś, jednak to pokazuje dojrzałość inwestycyjną, moim prywatnym zdaniem. U mnie musiało minąć kilka lat, żebym się, powiedzmy, zobojętnił na to, co dzieje się na wykresach w takim dużym, dużym stopniu, ponieważ też to nie jest tak, jeżeli widzę na przykład spadek dzienny rzędu 50%, jakiś krach, że wtedy siedzę po prostu i medytuję pod drzewem jak Budda. Nie, wtedy też się emocje odpalają, jednak druga sprawa, druga umiejętność jest to sposób radzenia sobie z tymi emocjami i nie reagowanie działaniami pod wpływem tych emocji. Więc to jest kolejna ważna rzecz. Natomiast to mówi mi, że jesteś osobą, która ma prawdopodobnie dużo lepsze predyspozycje do inwestowania niż wiele osób na rynku. Inwestowanie jest to umiejętność. Niektórzy będą mieli do tego talent, a niektórzy będą musieli się tego wyuczyć, a niektórym w ogóle się nie uda. Co myślisz o Ethereum? Wielu go wskazuje na porażkę, a ja się upakowałem w marcu na dołkach. No ja także mam Ethereum w portfelu, jest to jedna z topowych pozycji w mojej części altcoinowej. Co prawda nie dokupowałem ostatnio, ponieważ gdzieś moja cena, średnia cena zakupu jest jednak zdecydowanie poniżej $1000, więc jestem zadowolony z tej pozycji, to ryzyko trzymania nie jest aż tak duże, natomiast osobiście uważam, że jest ultra mało prawdopodobne, że ten projekt skazany jest na porażkę, ponieważ jeżeli spojrzymy od środka, to dane rozwojowe są mega dobre. Z drugiej strony mamy ETF-a, nie wiem, czy to zanotowaliście. Mamy spot ETF-a na Ethereum i owszem, Grayscale się tutaj wyprzedaje, nie ma tak dużego popytu jak na BTC, ponieważ jest to zupełnie inna technologia. Natomiast zdecydowanie kapitał instytucjonalny ma dostęp do Ethereum. Jeżeli wróci apetyt na ryzyko, będzie tam kapitał płynął. Ja osobiście myślę, że prawdopodobieństwo tego, że Ether będzie miał się dobrze w hossie, jest bardzo duże. Czy warto inwestować w krypto long term, pomijając cykliczność, skoro tyle państw w to inwestuje? To rozróżnijmy kilka rzeczy. Na początek inwestowanie w krypto przez państwa nie ma miejsca. Ma miejsce inwestowanie w bitcoina, jeżeli już, a w przypadku większości państw jednak te bitcoiny nie pochodzą z zakupu, tylko z przechwycenia tych bitcoinów z nielegalnych źródeł. I mamy informację chociażby Stanów Zjednoczonych, że Donald Trump, jeżeli zostanie prezydentem, to te bitcoiny po prostu zachowa dla Stanów Zjednoczonych, ponieważ inaczej byłyby sprzedane na jakiejś aukcji. Więc druga sprawa. Inwestowanie long term, czy ma sens? Oczywiście, że ma sens, tak długo jak wybierzesz dobre kryptowaluty. Zdecydowanie Bitcoin taką kryptowalutą jest. Jednak czy powinniśmy inwestować tylko i wyłącznie dlatego, że jakieś państwa w to inwestują? Oczywiście to nadaje pewnego rodzaju takiego credibility, zwiększa zaufanie. Jest to kolejny element adopcji rynku kryptowalut. Jednak to, że państwa chcą mieć bitcoina, dzieje się nie dlatego, że państwa chcą zarobić na bitcoinie w kolejnym cyklu, tylko I to już właściwie widzimy jasno i wyraźnie, ponieważ te słowa padają coraz częściej, właściwie też od największych głów mózgów finansowych na świecie, czyli inwestycja w bitcoina, trzymanie bitcoina jest to hedge, czyli zabezpieczenie przed chociażby dewaluacją walut fiducjarnych. I nie są to słowa, które wypadają z ust tylko i wyłącznie Piotra Ostapowicza, są to słowa, które wypadają chociażby z ust Larry'ego Finka, który zarządza największą instytucją finansową na świecie. I warto zrozumieć, dlaczego państwa chcą inwestować, dlaczego korporacje chcą inwestować w bitcoina. I jeżeli zrozumiesz faktycznie, czym jest bitcoin i jaką rolę może pełnić w twoim portfelu, wtedy ta decyzja moim prywatnym zdaniem staje się naprawdę bardzo prosta. Mam wrażenie, że niektórzy potrzebują błogosławieństwa papieża, żeby zainwestować w kryptowaluty. Dlaczego tak się dzieje? Ano dlatego, że większość ludzi na rynku poszukuje potwierdzenia społecznego i dopóki wystarczająca ilość ludzi nie zacznie robić jakiejś nowej rzeczy, no większość osób nie uzna tej rzeczy za legitną, mówiąc kolokwialnie, lub ewentualnie jeżeli jakiś w oczach tych ludzi autorytet nie zacznie czegoś promować, wtedy także legitnym to dla tych osób nie będzie. Dlatego naprawdę jest ultra istotne, aby postarać się samemu zrobić jakąkolwiek analizę, ponieważ kiedy zaczynasz rozumieć, jak działa Bitcoin, to staje się oczywiste, że jest wielce prawdopodobne, że będzie coraz więcej firm i coraz więcej państw, które będą chciały mieć Bitcoina w swoich rezerwach. Kilka lat temu wyśmiewano, kiedy o tym rozmawialiśmy, wyśmiewano tego typu możliwości, a dziś 2 z 3 kandydatów na prezydenta w Stanach Zjednoczonych, w największej gospodarce świata, mówi o tych rezerwach. Więc no, wszystkie inne kraje prawdopodobnie tym śladem podążą, jeżeli faktycznie Stany się dołączą. Zresztą już dzisiaj widzimy, że ta lista firm czy krajów jest dość, może nie pokaźna, no ale względem tego, co było kilka lat temu, no to już jest gigantyczna. Samych korporacji, które są listowane publicznie, czyli są na giełdach tradycyjnych, jest na świecie 29. I chociażby MicroStrategy oczywiście tutaj króluje ponad 15 miliardów dolarów w BTC. Następnie Marathon Digital, Galaxy, Tesla, Coinbase są to firmy, które wszystkie mają między 500 a miliard, 500 milionów a miliard dolarów w BTC jako część aktywów swojej firmy. Waszym zdaniem, skoro widzimy, że wykres cały czas idzie tak, dołączają się państwa, nagle to wszystko się załamie i już teraz państwa zrezygnują z zakupu BTC? Korporacje zresztą tak samo. Wiele korporacji cały czas bitcoina akumuluje i co chwilę widzimy nową, czasami mniejszą, czasami ciut większą firmę, która się dołącza. Jednak dlaczego na razie nie dołączają się jeszcze giganci? Ano dlatego, że regulacje oraz ten Fundament w postaci prostej obsługi inwestycji w bitcoina jeszcze nie istnieje, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych. Jednak już widzimy, największe banki w Stanach Zjednoczonych ubiegają się o to, aby nie tylko móc sprzedawać kryptowaluty, ale żeby też trzymać kryptowaluty w imieniu swoich klientów. I dopiero wtedy tak naprawdę moim zdaniem taka prawdziwa adopcja korporacyjna bitcoina się rozpocznie, ponieważ tutaj nie chodzi o to czy, tylko kiedy, bazując na wszystkich danych, jakie dzisiaj mamy, zaczynając od danych on-chain, danych makroekonomicznych, czy najprostszemu zrozumieniu tego, że waluty fiducjarne tracą na wartości. Jaki system kształcenia wybrałeś dla swoich dzieci? Wybraliśmy ścieżkę szkoły prywatnej i wygląda na to, że był to bardzo dobry wybór. Jest to nieco oddalone od miejscowości, w której mieszkamy, ponieważ tutaj, gdzie mieszkamy, pomimo tego, że jest to wioska, to jednak swoją szkołę podstawową mają. Dowozimy dzieci nieco dalej, natomiast szkoła prywatna, przynajmniej ta, którą wybraliśmy naszym dzieciom, ma to do siebie, że ma naprawdę bardzo indywidualne podejście do dzieciaków. To jest sprawa numer jeden. Druga sprawa, bardzo małe klasy. Kiedy moja córka startowała w tej szkole prywatnej, ich było czwórka w klasie. Więc wyobraź sobie, ile czasu miał nauczyciel na to, aby ewentualnie poświęcić jednemu danemu uczniowi. Idąc dalej, jest to szkoła, która bardzo stawia na języki obce. Matematyka po angielsku, fizyka czy tam inne przedmioty po angielsku. Jest to coś, co ma w tej szkole miejsce. I tutaj, mówiąc szkoła prywatna, mogłoby się wydawać, że jest to jakieś hiperdrogie i po prostu, że to tylko i wyłącznie dla wybranych, a okazuje się, że tutaj akurat czesne w tej szkole jest zdecydowanie niższe niż dary 800+ z państwa polskiego, więc jakby tutaj wymówek nie ma, żeby wybrać ewentualnie taką ścieżkę. Oczywiście ja nie mam nic do szkoły publicznej, sam z takiej szkoły się wywodzę i można wyjść na ludzi, tak myślę, patrząc chociażby na samego siebie, myślę, że po części oczywiście szkoła publiczna do tego się przyczyniła, to jednak po prostu uważam, że jest to rozwiązanie lepsze. Jednak drugi taki system kształcenia jest to coś poza systemem szkolnictwa, ponieważ ta szkoła tak czy siak idzie tym systemem utartym przez Ministerstwo Edukacji. Jest to dość system przestarzały i wciąż jestem przekonany, że niestety, ale spora część wiedzy, którą przyswajają dzieciaki, jest to wiedza zbędna, a rzeczy, które są mega potrzebne, o tym po prostu się nie mówi. Moim zdaniem do takich rzeczy należy radzenie sobie ze własnymi emocjami. Z drugiej strony mamy temat też pieniądza i jakby sam w tych dwóch tematach szkoliłem się samodzielnie, czyli taki samouk po prostu, żeby te rzeczy w swoim życiu ogarnąć. No i staram się przekazywać te rzeczy moim dzieciakom jak najbardziej. No te książki, które tutaj widzicie, one praktycznie w większości traktują właśnie albo o zarządzaniu pieniędzmi, zarządzaniu sobą, zarządzaniu emocjami. Są to rzeczy, które mnie osobiście interesują i zgadnij, są to rzeczy, które okazuje się dotyczą nas każdego jednego dnia, a w szkole o tym nie ma, czy w publicznej, czy w prywatnej.
Więc tutaj myślę, że na to wciąż warto postawić, jeżeli jesteś rodzicem. Ja tak przynajmniej o sobie myślę. Jeżeli jestem rodzicem, no to moim obowiązkiem jest, aby dzieciakom przekazać wiedzę naprawdę praktyczną, której będą potrzebować na maksa. Jeżeli mógłbym coś zmienić za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, wprowadziłbym temat, przedmiot pieniądze w szkole. I byłby to przedmiot, który byłby od pierwszej klasy podstawówki przynajmniej raz w tygodniu. Jednak no wiemy, jednak myślę, że tutaj też się zgodzicie, że system jest tak skonstruowany, że nie za bardzo chce, aby ludzie po prostu byli w tym temacie za bardzo wyedukowani. Więc no tutaj ja się nie łudzę, że będzie inaczej i nagle coś się tutaj w tym temacie pozmienia, więc jakby to zostaje na naszych barkach, na barkach rodziców jest ultra ważne, aby to dzieciakom przekazać, ponieważ to nie chodzi o to, że pieniądze nie są najważniejsze, z pieniędzmi mamy do czynienia każdego jednego dnia. Wszystko właściwie co robimy, nawet ta edukacja dzieciaków, to gdzie mieszkasz, to gdzie jeździsz, to jak się odżywiasz, wszystko jest związane z pieniądzem. Lub to chociażby jaka przyszłość ciebie czeka, ponieważ znów ZUS, opieka zdrowotna, którą dzisiaj nam gwarantuje państwo polskie, niestety nie jest zbyt dobrej jakości i możemy się przeciwko temu jakby obronić, możemy się zabezpieczyć, ale tylko i wyłącznie, jeżeli sami o to zadbamy. Na koniec jednak obstawiłbym, że szkoła będzie miała w 10-20% wpływ na to, co w przyszłości będą robić nasze dzieci i jakie będą. Kolejną rzeczą z 60% dałbym na środowisko, czyli jakich mają znajomych, nauczycieli, no i my też jesteśmy częścią tego środowiska. No i ostatnie też 20% jesteśmy to my, rodzice. Nie tylko stanowimy część środowiska, ale także na co dzień możemy przekazywać pewne cenne informacje, ale nie słowami, tylko po prostu czynami. Dzieciaki nas ciągle obserwują i głęboko wierzę w to, że to, co widzą, przełoży się na to, jak myślą i jak będą postępować w przyszłości. Więc no, nie ma tutaj, myślę, takiej złotego takiego środka. Nie ma drogi, która została wyznaczona i na pewno będzie idealna dla każdego, jednak starać się cały czas możemy. Błędy będą, błędy są, jednak grunt to świadomość, intencja i po prostu myślę, że też edukacja nasza. Co sądzisz o klikaczach pod airdropy? Sądzę, że są to ludzie, którzy jeżeli mają faktycznie wolny czas i chcą dać sobie szansę, żeby powiększać swoje portfolio, to jest to super pomysł. Mamy Discorda Kryptomisja, gdzie macie informacje za free, macie informacje o akcjach, jak je przeprowadzać, instrukcje, dołączacie się po prostu i już. I po prostu możecie sobie pod airdropy działać. Jednak najpierw też zachęcałbym Was do tego, abyście obejrzeli film, który o airdropach nagrałem, ponieważ airdropy nie są aż tak bardzo kolorowe, jak się na początku może wydawać. Są airdropy, które nie wymagają czasu, są takie, które wymagają czas, są takie, które nie wymagają pieniędzy, są takie, które wymagają pieniędzy i każdy wiąże się z ryzykami oraz pewnymi benefitami. Zrozumienie tego wszystkiego na początku pozwoli nam do tego podejść po prostu z głową, żeby później uniknąć rozczarowań. Natomiast co sądzę o ludziach, którzy klikają? Super, są to ludzie, którzy się edukują, którzy doświadczają nowej technologii, którzy Będą rozumieć rynek kryptowalut dużo bardziej niż ludzie, którzy po prostu tylko i wyłącznie chcą kupić coś i trzymać. No takie są po prostu fakty. Jakie są Twoje przewidywania co do rozwoju technologii blockchain? Jeżeli uświadomimy sobie, że blockchain rozwiązuje problemy takie jak zaufanie, takie jak transparentność, takie jak szybkość, takie jak koszt transakcji, to odpowiedzmy sobie na pytanie, czy są to problemy warte rozwiązania w dzisiejszym świecie. Właściwie każda branża ma te problemy i blockchain te problemy rozwiązuje. Więc co do tego, że technologia blockchain będzie coraz częściej implementowana, nie mam do tego absolutnie żadnych wątpliwości. Natomiast jak ten świat na blockchainie zbudowany będzie wyglądać, to już dzisiaj właściwie mamy sporo sygnałów, które wskazują na to, że rynek akcji będzie stokenizowany, nieruchomości już są tokenizowane, fundusze już są tokenizowane i wszystko zaczyna pomalutku wchodzić na blockchain. Jednak czy to będzie 5, 10 czy 20 lat, osobiście nie wiem. Myślałem, sam przyznam, że technologia ta będzie postępować dużo szybciej. To jednak wygląda na to, że pomimo tego, że już internet istnieje, to jednak ta adopcja wygląda bardzo podobnie do adopcji internetu czy też innych technologii. No, na początku, kiedy w domach były modemy, myślę, że te osoby, które pamiętają, jak to było łączyć się z internetem przez łącze telekomunikacyjne, ile było z tym zachodu, jaki szybki był internet, to nikomu się w głowie nie mieściło, że 30 lat później nagle wszystkie biznesy będą operować w internecie. Więc ta przyszłość blockchainowa zdecydowanie nadchodzi. Ona się jednak rozwleka w czasie. To jednak z drugiej strony Bitcoin dopiero 15 lat, altcoiny zdecydowanie młodsze. Większość altcoinów to zaledwie projekty, które mają 2-3 lata. Myślę, że ta technologia będzie postępować szybciej niż internet, to jednak wciąż są to jeszcze lata przed nami. Dlatego uważam, że wciąż jesteśmy względnie wcześnie. Po co ludzie grają na dźwigni, skoro 95% osób traci, a przez to są takie wahania? Krótką odpowiedzią jest chciwość. Ludzie są chciwi, widzą, że ludzie dookoła chwalą się tym, jak to na dźwigni nie zarobili i uważają, że im to też się przydarzy. I znów jest to oczywiście możliwe, jednak wymaga wielu, często tygodni, miesięcy, lat, najczęściej edukacji. Mnóstwa błędów i straconego też kapitału, no i też nerwów. Natomiast dlaczego ludzie grają na dźwigni? No dlatego, z tego samego powodu, skoro takie są statystyki niekorzystne, z tego samego powodu, z jakiego ludzie zakładają też chociażby działalność gospodarczą. Większość biznesów upada, 90% biznesów upada w ciągu pierwszych 5 lat. Gdzieś takie statystyki pewnie Wam też się gdzieś tam Wam przeleciały przed oczami i podobnie jest tutaj. Więc czy to jest powód, żeby nie zakładać działalności gospodarczej? Każdy ma prawo się spróbować i ludzie się próbują. Niestety dźwignia wyjaśnia wszystkich szybciej. Obecnie ceny gazu na Ethereum sprawiają, że L2 stają się bezużyteczne? Moim zdaniem nie, ponieważ to, dlaczego w ogóle powstały L2, to dlatego, że na Ethereum, że Ethereum bardzo łatwo się Przeciąża i wcale nie trzeba wygenerować dużego ruchu na Ethereum, żeby już mieć problemy, jeżeli chodzi chociażby o opłaty czy też czasy transakcji. L2 rozwiązują nie tylko problem samych opłat, ale też szybkość dokonywania tych transakcji. A biorąc pod uwagę, że krzywa adopcji technologii blockchain cały czas wygląda bardzo dobrze, śmiem przypuszczać, że ten ruch w sieci Ethereum, jak i na L2 z roku na rok będzie cały czas przyspieszać. I teraz nawet jeżeli mamy momenty, gdzie ten gaz jest ultra tani, to tylko dlatego, że jeszcze ta technologia za bardzo w świat tradycyjny nie weszła. Jednak to jest wciąż przed nami. Jeżeli chcesz wystartować w krypto w najlepszy możliwy sposób, koniecznie obejrzyj ten materiał. Dzięki wielkie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!